Chrześcijaństwo całemu światu. I Matka Boża znowu pokazuje, bo był taki czas, że Bóg tej całemu światu zwracał uwagę na Polskę poprzez Faustynę, poprzez pontyfikat Jana Pawła II, a teraz poprzez konkretne czyny. Już nie tylko piękne osoby z tego narodu wyszły, które wniosły wiele w chrześcijaństwo świata, ale ten naród, patrzcie, jak się zachowuje, bo jest chrześcijański. Ale żeby to ludzie umieli odczytać. I to, co nieraz się mówi, że Polska stanie przewodnią, siłą narodów, będzie takim prym wiodła w świecie i prawo Boże będzie w niej obowiązywać, ale tam jest jedna zasada. Jeśli dochowacie mi wierności. I tutaj trzeba świętego Andrzeja Boboli wzywać, bo sami sobie z tymi mocami ciemności nie poradzimy. To musi nam niebo pomóc.